Siema, siema, widzę, z tej strony Zakrzak i w dzisiejszym odcinku zamieniam się w drwala. Jak widzicie, dzisiaj wyglądam tak troszkę jak drwal, bynajmniej jak sobie wpisałem w neta, no to mniej więcej tak przedstawia internet drwala, więc znalazłem w szafie taką koszulę, jak mają często drwale, ubrałem ją i dzisiaj robimy drwal challenge. Na czym polega challenge drwala? Polega na tym, że gramy skinem drwala, ja dzisiaj jestem drwalem, gramy kilofem drwala, możemy lecieć tylko na drewutnie, brać broń z drewutni oraz budować tylko z drewna. Więc challenge ten na pewno nie należy do prostych. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, widzę, subskrybujcie kanał, lecimy po 92 tysiące na kanale, no i możecie zostawić łapkę w górę. Jeżeli chcecie, możecie użyć kodu ZAKRZAKYT w sklepie Fortnite, bardzo dziękuję za wsparcie. No i ja chyba nie przedłużam, zapraszam do odcinka. A więc witam serdecznie widzowie, ja tutaj już się w stroju drwala, no i zasady, tak jak mówiłem przedtem, lecimy na tartak, zbieramy tylko drewno, no i gramy skinem drwala. No i sam też jestem jakby dzisiaj takim drwalem. Jestem w ogóle bardzo ciekawy, czy ktoś tutaj z nami poleci, widzę, mam nadzieję, że nie, żebym miał spokój. No ale wiecie jak to bywa, no tartak to jest raczej miejscówka, na którą lata dużo ludzi, bo tu jest mega dużo maców. Dobra, widzę, co będziemy mieli na początek, zaraz tutaj zobaczymy, no jak na razie to nie mamy nic. Jest famas i skrzynka, no powiem tak, z tej skrzynki mogła wypaść pompa, bo bez pompy to będzie raczej ciężko. Otwieramy skrzynkę, co nam dało? P90, okej, ciekawe, podoba mi się to. W takim razie zbieramy, widzę, drewno, 1000 drewna i no to są jedyne macy, które możemy używać. Czyli jeżeli wyeliminuję przeciwnika, to nie mogę podnosić z niego innych maców niż, widzowie, drewna. Więc ten challenge na pewno nie będzie łatwy. Powiedziałbym nawet, że należy on właśnie do tych trudniejszych. Dobra, znajdźmy sobie, widzę, leczenie, jakieś inne rzeczy. Oczywiście inne macy wywalam, żeby tutaj nie było. Mamy małe potki, elegancko. Pijemy potki, widzę, zjadamy grzyby, kokosy, no i szukamy jakichś lepszych itemów. W ogóle dużo grzybów wypadło, to mnie cieszy, bo będę miał full potkę przynajmniej. Oczywiście z przeciwników jedyną rzeczą, jaką mogę podnosić, no to właśnie są te drewniane macy oraz, widzowie, leczenie, żebym miał się czym leczyć. Dobra, mamy kolejne potki i pytanie, czy tu będzie gdzieś pompa? Proszę, dajcie pompę. Jakby, jeżeli ja nie dostanę pompy, to ten challenge będzie przegwizdany. Ale zawsze może być więcej prób niż tylko jedna oczywiście. Dobra, proszę, pompa w automacie. Dziękuję bardzo, miło mi, miło mi, dziękuję bardzo za niebieską pompę, na pewno się przyda. Ej, ale że takiego farta mieć, dostać pompę akurat w automacie, to jest coś pięknego. Dobra, mówiąc szczerze, ja z takim lutem mogę grać do końca gierki, więc teraz pozbierajmy sobie, widzę, palety, żeby mieć oczywiście drewno. Więc zbieramy fulla drewna i lecimy na gości. Swoją drogą, piszcie w komentarzu pomysły na jakieś kolejne szalone challenge. Dobra, 700 drewna, 800, 900, no i mamy, słuchajcie, widzowie, tysiaka, więc możemy lecieć na ziomków. Wjeżdżamy w gości jak drwal, widzowie, na pełnej, mamy pierwszego oponenta, tylko że on się chyba wybije z tego czegoś. On ma biało, co? Okej, to jest bardzo ciekawe. No nie, no gość się wybił, widzowie. No dobra, no lecę za nim, tak? Lecę za nim, słuchajcie, nie odpuszczam go. Nie ma nawet takiej opcji. Byku, ty ode mnie tutaj nie uciekaj. Ja bym nawet powiedział, że lepiej się zatrzymaj, bo ja tutaj na fajta z tobą lecę. Ty, chłopco na drzewie wylądował, pozdro. Chłopie, jak na drwala przystało, likwiduję cię.
Będąc na drzewie jednak cię nie likwiduje, pomyłka, sorry. Dobra, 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 ziomek siedzi za drzewem, widzowie, nie no panie, to są moje tereny, tereny rywala. Siemanko, oj, dobra, leży, widzę, anonimowy. O, nawet miał samo drewno, więc nawet dla mnie łatwiej, nie muszę wywalić innych masów i mamy kolejnego gościa na iglicy. No to co, zjedzmy kokosy, no i chyba musimy się po niego przejść, no nie ma innej opcji. W ogóle, <laughs> widzowie, mam cały zestaw tego drwala, siekierę, skinek drwala, no coś pięknego, naprawdę. Plus sam dzisiaj jestem drwalem. Ziomek, o cię kręcę, trochę dostałem, trochę mocno bym nawet powiedział. Weźmy, wypijmy potkę. Panie, co pan spamisz? Odejdź, że. Ty, on dostaje. Dostał 50, pięknie. Ktoś jeszcze jest na iglicy, czyli ten gościu przyszedł do nas po prostu jakby na trzeciego. Ale że tutaj trzy osoby są chyba? Co? Ty, a jakby tak... Ajajaj, nie trafiłem, widzę. Dobra, spróbuję dojechać tego królika. Oj! Dostał 40, zawsze coś, mogło być więcej, ale no, sam też troszkę oberwałem. Widzę, najważniejsze zdobyć HG, którego nie zdobyłem, a wręcz teraz straciłem jeszcze do tego potkę. Nie jest zbyt ciekawie. Czy dalej go dojeżdżać, czy może odpuścić? Nie wiem, teoretycznie możemy go skolapsować, no bo to się trzyma na jednym buildzie, przepraszam, na dwóch, no teraz już się nie trzyma na żadnym. No i dzień on niby jest. Ty, on spadł na dół i się wybił, co? Czajcie chłopa, co siedzi w tym, w aucie. Aha, i on mnie widzi. Okej, okej. Wiecie co, widzowie, ja idę go dojechać. W sensie, nie wiem, spróbuję, może się uda, zobaczymy. No chyba że to on prędzej dojedzie mnie. Dobra, idziemy na tego ziomka. Coś czuję, że to ja zostanę pierwszy dojechany, ale mniejsza z tym, widzowie, warto, myślę, spróbować. Zostało nam już mało drewna, tylko 500. Spamik, o kurczę, dostałem. Dostał 30, oj, oj, oj. 28, 79. No nie, no nie wierzę, no i padłem. Lecimy do drugiej gierki. Dobra, teraz znowu chyba z nami nikt nie leci, jest dobrze. Na początek, z tego co widzę, mamy już pompę, więc jest kozacko. W sensie, no wiadomo, lepiej mieć szarą niż zwykłą. Znaczy, niż żadną. Jaką zwykłą? Co ja gadam w ogóle? Pierwsza skrzynka, uwaga, uwaga. Uuu, pistol potki, dobra, dobra, dzięki wielkie. I mamy SMG-ka, kupmy sobie niebieskiego. Ej, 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 czy tam leży granatnik? Dokładnie tak, no i elegancko, widzowie. Bierzemy granatnik, to na pewno nam mega pomoże. W takim razie znowu zbieramy drewno. 150, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900. No i znowu mamy, widzowie, tysiaka, więc jest dobrze. W ogóle z tego co widzę, to teraz zrespiło się nam więcej skrzynek, więc jest kozacko. Ja bym poprosił jeszcze tylko dużą potkę i mogę grać. O, lepsza pompa, elegancko. Zabieramy oczywiście. Tutaj mamy też skrzyneczkę, co nam da, widzowie, małe potki kolejne. Dobra, no ja chętnie przyjmę. Wchodzimy do burgerka, w sensie jakby, no powiedzmy, że do domu drwala, ale jest to burger. Jeden kokos, drugi kokos. No i to w sumie wszystkie warzywa na potkę, które znalazłem. W takim razie mamy wszystko, ja wywalam inne matce od drewna i lecimy na gości. No, z takim lutem myślę, może być w sumie prościej, bo mamy ten granatnik, no a jednak granatnik, no to pozwala uciekać, no a czasem po prostu trzeba uciekać. Weźmy sobie jeszcze tylko MK, no bo ja chyba jednak wolę MK od Famasa. W ogóle napiszcie, co wolicie, MK czy Famasa w komentarzu. Ja tam jestem Team MK. O, jeszcze duża potka, jesteśmy całkowicie wygirowani, możemy stąd spadać. Strefka widzę na piszczącą puszczę, czyli tak naprawdę na nasz las, na las drwala. Halo, halo, panowie, czy ktoś tam jest? Ej, dobra, jest gościu, widzowie, tylko gdzie on leci? Jest tutaj niedaleko, bierzemy go, 30 dostał.
30 znowu, na granatniku go szybko dojeżdżamy. Elo byku, gdzie ty jesteś? No nie, no ale że tak uciekasz. 24, no nie, no chłop przez pół mapy teraz będzie uciekał. <laughs> Czy wy to widzicie? Granatnik jest fajny, ale nie jest fajny, jak ktoś ci nim ucieka. No ale na szczęście mamy tutaj kolejnych gości, więc pójdźmy na tych innych. Ej, czy to jest ziomek? Okej, to był gościu, dostał jednego dinga. I teraz pompa z powietrza, byczku. Witamy, witamy. Jesteś mój, elo. Do lobby, do lobby, panie kapitanie. Tak, jest Midas, dostał 20, 30, 30. O kurczę, dostałem lekkiego spama. Ty, gdzie on jest? Chyba pode mną. Co jest grane? Co ja dostałem? Dobra, nie mam pytań. Ej, chłop co mnie dojeżdża i ktoś go porobił, czajcie to? Jasny gwincior, prawie padłem. No i w sumie to pewnie padnę. Aha, aha! Dobra, nie mam pytań, serio. Chłop po prostu wleciał we mnie z wiertarą i tyle. Jak teraz się nie uda, to ja już nie wiem. Okej, trzeci raz miejscówka jest czysta, trochę to dziwne. Zazwyczaj jak latamy tutaj na streamach, no to normalnie latają tutaj całe ekipy. Ale nie żeby mi to przeszkadzało, widzę, ja sobie znowu zrobię w spokoju. Tym razem mam nadzieję gierka nam się troszkę lepiej uda. Pierwsza rzecz, co mamy w automacie? Mamy pompę, jest dobrze, zaczynamy naprawdę elegancko. Wypijmy sobie potki, widzowie. Ej, jest naprawdę sztos. Dobra, widzę, trzeba teraz pokazać, słuchajcie, siłę drwala, nie ma to tamto. Dobra, ja właśnie dozbierałem fulla drewna, teraz idziemy po itemy. Tylko proszę, coś dobrego tym razem chcę dostać, nie wiem, jakiegoś spaza albo skara, coś takiego i będzie pięknie. Jak na razie to mi się w ogóle żadna skrzynka nie zrespiła, więc <laughs> chyba tak pięknie nie będzie. Uuu, cię kręcę, dobra, mamy fioletową pompę, mamy, widzę, kotwiczkę, ej, jest dobrze, jest naprawdę dobrze. Taki lód to mi się podoba, mówiąc szczerze. Dobra, widzę, w takim razie wywalamy inne matsy, zostawiamy tylko drewno i lecimy na gości. Wiem, że mówię to trzeci raz, ale mam nadzieję, że teraz nie padnę. O, dobra, tutaj był ziomek i dalej jest, widzowie, ale że ja mu spadam na głowę, on płynie pod prąd? Okej, siemano byku, dostał 28. Ty, co on robi najlepszego? 34, no i wyeliminowany Super Kuba 14. Pozdrawiamy, panie Super Kuba 14. Wywalamy oczywiście inne macy, żeby nie było, że my je mam i mamy kolejnego gościa. Tym razem jakaś spocona skultruperka i w ogóle mi się to nie podoba. Dobra, widzę, ona chyba chce w nas ostro wjechać. Lekkie tarapaty. On ma spaza! Znaczy ona, czy on? Dostał bombę, ale go zgasiłem! Siema, ziomek! Dobra, widzowie, porobiony, ale czemu ja nie mogę zabrać tego spaza? To boli, widzowie, naprawdę strasznie by się przydał. Zabierzmy sobie z niego apteczki, no bo tylko leczenie możemy brać, wywalamy inne macy i ciśniemy, widzowie, dalej. Teraz pytanie klucz, gdzie będą kolejni oponenci? Bo to jest bardzo ważna sprawa. Dobra, widzę, pojawia się teraz nowa strefa i jest w sumie bardzo blisko mnie, więc lecimy do niej. Może gdzieś tutaj po drodze spotkamy jakiegoś ziomeczka, widzowie? Kogo z tego, co widzę, tutaj nie widać, więc jest lekki przypał. Czyli wyszłoby na to, że ktoś chyba jest na kościanych krańcach, jeżeli... Tak, dobrze mówię, tu jest ziomek! O jasny gwint, wiecie jaki to będzie sposób? Ja już to czuję.
Widzowie, jest zboksowany? Jednak nie, a szkoda. Boks! Ale dostał gonga! Ojojoj, ja cię kręcę! Chłop dostał full boxa, moje, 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 moje. Dobra, full box. Ty, ale szczerze, nie wiedziałem, nie wiem nawet, kiedy ja go zboksowałem. W ogóle chłop, co miał, widzę, splesze z lamy. Let's go. Ej, przepraszam was bardzo, już wywalam te macy. Wybaczcie, widzowie, wybaczcie mi to. To był totalny misklik, nie? Bo podniosłem je z tych gościa i leżysz, gościu, do lobby. Żegnamy, żegnamy. Już wszystkie macy wywalone. Wiecie, to trzeba się kontrolować, bo to jednak łatwo potem będzie z nich niechcący coś zbudować. Ej, dobra, dobra, oni tutaj się biją, widzowie. Lecimy z nimi, tylko szkoda, że ja mam PMA. Ej, mam pomysła, ja po prostu wlecę na trzeciego. Ty, jest tutaj, spamimy go. Bez potki zero, no nie gadaj, ktoś mi fraga ukradł. No nie wierzę, widzowie, to była moja likwidacja. A gościu wziął i mi ją zabrał, czajcie to. Przecież ja go obiłem prawie do zera. Kolega chyba chce się tutaj z nami bić, więc stajemy do walki. Siema, byku, ojojoj, lekki przypał. Niedobrze, chociaż on tutaj się boksuje, czy on się boi? Elo! Jociek, co jest grane, widzowie? Potężny laser od drwala. Elo, ja nie mam przeładowanego pompy. Dobra, leży, pięknie porobiony. Mamy gdzieś tutaj w ogóle kolejnego ziomka jeszcze. Odejdź! Odejdź ode mnie! Ale jaja widzę, to nie jest takie proste. Kolejny się wybił, 14, 14, ale ja daję z tego PMA, co jest? O kurczę, o nie, jest źle. Nie gadaj, że my tutaj zginiemy, nie ma takiej opcji. Tam było leczenie po tym gościu, co go pokonałem, musimy je szybko znaleźć. Ajajaj, niedobrze. Żyj! Nie, zginąłem, nie wierzę w to. Widzowie, tym razem ja jako drwal niestety sobie nie poradziłem. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków na kanale, zostawcie tutaj suba, żebym wiedział, że się wam podobają. Łapę w górę, wbijajcie też na Discorda, Insta, macie linki w opisie. No i możecie użyć, widzowie, kodu ZAKRZAKYT w sklepie Fortnite. Wielkie dzięki za wsparcie, no i wpadajcie na te filmy, co się teraz tu pokazują. Dziękuję bardzo za oglądanie, do następnego, piona!